Wszystkim niedowiarkom polecam mój najnowszy poradnik, który podpowie każdej kobiecie, jak poślubić milionera. A przede wszystkim moje elitarne warsztaty uczynią z każdego kopciuszka królewnę.
Z niej też?
A dlaczego nie?
dwieście trzydzieści pięć złotych. Odmowa.
You're fired.
Co?
Normalnie zwalniam cię.
Ja potrzebuję tej pracy.
Mamo, czy my jesteśmy biedni?
Dzień dobry. Pani oferta jest nadal aktualna?
Gdzie najłatwiej spotkać milionera?
Mamy podrywać wdowca?
Ta dama właśnie odziedziczyła sto milionów euro.
Mężczyźni kochają seks. Słuchajcie mężczyzn uważnie.
A ty na czym się dorobiłaś?
Yy, ja?
Nigdy nie przyznawajcie się facetowi, że macie dzieci. I główna zasada, pamiętajcie, zero romansów bez finansów.
Sala kinowa, basen odkryty, zakryty, a w połowie mam taki półodkryto zakryty.
Kto panią tak zranił, co?
Alicja. Dobrze zapamiętałem?
Ma świetną pamięć.
Zaczynam wierzyć, że to przeznaczenie.
Jest miły, jest inteligentny, uprzejmy.
No i ma pieniądze, to mało?
Nie kocham go. Ktoś poprosił mnie o rękę. Teraz to mówisz, za tydzień bierzesz ślub.
Niedźwiadku, już jesteś chyba zajęty. Podziękuj pani ładnie.